Czasem jest tak, że nie zawsze układa się, że rozpada się jak spalona trawa. Wśród rozczarowań dużo topoli, służące pomocnej woli, wkraczają jednak wnet sidła, trudne do zwalczenia, wiejące się we wszystkie strony, wieczome plącza, uniemożliwiające działanie dalej, wciągają w swą sidłową sferę, nie pozwalają się ruszać, zrobić cokolwiek. Nie lubią, lubią utrudniać i komplikować inne rządy. Plącza. Nie pozwolą robić nic przeciwko sobie. Plącza. Trudne do zwalczenia życiowe złe plącza. Plącza. Leżące i wgapiające się w nas zwierciadło, oddające tło w ścianę nieprzyjemnych sytuacji, utrudniających duszę zmierzać dalej, po nim one, te plącza, przeważają okrutny życia los, upokorzenia, tragedie i inne z każdym tętnem zabierają część nas. Lubią utrudniać i komplikować nasze życiowe rządy, plącza. Obracają wnet wszystko w proch, gdy to możliwe, plącza. Trudne do zwalczenia, nie dające dobroci przeważyć, plącza. Och, te trudne i złe plącza, nie dające wygrać dobroci, zakłócają ład, gdy się wszystko sypie, zasiadają się na nas i swymi sidłami wiejącymi wbijają okrutny los, och, te plącza. Lubią na różnych polach życia zasiedlać się, plącza. Przyciągają nas w sfery, trudno od nich uciec, plącza. Trudno do zwalczenia przeważa wtedy okrutny los, och, te plącza. Plącza. Te plącza.